Minęła czwarta dwadzieścia, witają się z Państwem Anita Kilian-Kuźniewicz.
I Piotr Kuźniewicz.
Dziś mamy straszną przyjemność zaprosić Państwa na halloweenowe wydanie Top Tygodnika, a w nim
Cukierek albo faza. Czy w Stanach Zjednoczonych złośliwi sąsiedzi naprawdę dają dzieciom jedzenie z T H C na Halloween?
Zombie Kush, Ghost Train Haze i Candy Kush, czyli halloweenowy rollercoaster efektów po ziole.
Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Co zrobić, kiedy złapiemy bad tripa?
Marihuana a psychozy. Czy po ziole można oszaleć?
Dwa buchy i zmieniasz się w nietoperza? Przedstawiamy największe głupoty na temat marihuany opowiadane przez polityków i lekarzy pod przysięgą.
Zaczynamy od słodkiej afery, choć w świetle twardych dowodów ma ona raczej wymiar koperkowy.
Co roku amerykańskie media straszą rodziców, że ich dzieci mogą paść ofiarami przykrego żartu sąsiada, który podaruje im cukierki z marihuaną.
Czy aby na pewno? Zapraszamy na reportaż.
Odkąd poszczególne stany w U S A legalizują zioło, w lokalnych mediach straszy się przed każdym Halloween, żeby uważać, czy dzieci nie dostały magicznych słodyczy od złośliwego sąsiada. Problem polega na tym, że przez dziesięć lat od legalizacji w całym kraju odnotowano tylko jeden taki przypadek, ale nie został oficjalnie potwierdzony. Mit powstał na bazie historii amerykańskiego dentysty, który w latach pięćdziesiątych rozdawał dzieciom pastylki na przeczyszczenie pokryte cukrową posypką.
Dziś nasz tajemniczy ogród zmienia się w mroczną knieję, a tam halloweenowe odmiany.
Na pierwszy ogień idzie temat pełen sprzeczności. Efekty zupełnie mijają się z nazwą, podobnie jak zapach.
No bo skoro Lemon Haze pachnie cytrynami, a blueberry jagodami, no to Zombie Kush powinien...
Może darujmy sobie te skojarzenia. Zapraszamy na reportaż.
Zombie Kush to głównie indika, która pachnie lawendą, przyprawami i ziemią. Pomimo dwudziestu procent T H C jej efekty są wyjątkowo psychoaktywne, a do tego powodują, że ciało oplata przyjemny ciężar. Dzięki dużej ilości linalolu z lawendy psychoaktywnemu działaniu towarzyszy fala spokoju w głowie.
Kolejna odmiana może sprawić, że umysł odjedzie ze stacji prosto do krainy kreatywności, śmieszkowego humoru, hipnotycznego nastroju i efektów na granicy psychodelicznych.
Znają ją też polscy pacjenci, bo obecnie to najmocniejsza odmiana dostępna w rodzimych aptekach. Przed Państwem Ghost Train Haze.
Ghost Train Haze ma dwadzieścia dwa procent T H C i niesamowicie różnorodną paletę zapachów. Z kwiatów czuć cytrusy, las, nuty paliwa i fermentowanych jagód, co sprawia, że nadaje się bardziej dla doświadczonych użytkowników ze względu na niemal psychodeliczne działanie. Początkujący lub bardziej wrażliwi mogą mieć problem z jej okiełznaniem. W Polsce jest to medyczna marihuana pod nazwą Aurora dwadzieścia dwa.
Jeśli chcemy zjeść te wszystkie halloweenowe cukierki, to przydałby nam się dobry A nic tak nie podnosi apetytu jak indika o bardzo sugestywnej nazwie.
Spróbujmy słodkości Candy Kusha.
Candy Kush to hybryda z przewagą indiki o stężeniu T H C na poziomie siedemnastu procent. Pachnie wyjątkowo słodko z wyraźnym akcentem cytrynowej skórki, a efekty na początku zapewniają wyjątkowo dobry humor i przypływ pozytywnej energii. Po czasie działanie zaczyna osadzać się na ciele, rozluźniając napięcie i powodując niewyobrażalną gastrofazę.
Skoro już jesteśmy w temacie halloweenowych słodyczy, to wypada zatrzymać się przy żelkach.
Ta ikoniczna wręcz forma jedzenia z marihuaną jest banalnie prosta do przygotowania.
Dodatkowo, ze względu na dwie drogi wchłaniania, zapewnia szybsze efekty niż klasyczne desery z ziołem.
Przepis na takie żelki znajdą Państwo w najlepszej kulinarnej książce o marihuanie w Polsce – Konopne gotowanie.
Cukierek albo psikus. A mogą być żelki? Oczywiście, pod warunkiem, że z prądem. Wystarczy, że dodasz olejek konopny lub nalewkę do bazy na żelki z przepisu z naszej książki Konopne gotowanie, a później rozprowadzisz całość po foremkach. Po kilku godzinach w lodówce będą gotowe do zajadania. Kształt foremek? My wybieramy robaki. Podobno teraz trendują w internecie.
Modernistyczni poeci lubowali się w haszyszu, lecz przestrzegali przed jego bardzo dużymi dawkami.
Twierdzili, że u osób nieprzystosowanych może on odkrywać swoją mroczną naturę i powodować silne halucynacje.
Dzisiejszy sposób przyjmowania haszyszu jest co prawda mniej hardkorowy, jednak to nadal jest zabawa dla bardziej tolerancyjnych użytkowników.
Teraz mamy dla Państwa wyjątkowo aromatyczny hasz o nazwie oczywiście adekwatnej do święta.
Ghost Rider O G to prawdziwa perełka dla fanów haszu. Pochodzi ze zbalansowanej hybrydy, która w formie skoncentrowanej kostki pachnie sosnami, miętą, cytryną i orientalnymi przyprawami. Pomaga podnieść energię, aktywizuje mózg do pracy, a jednocześnie bóle i napięcia mięśniowe zaczynają odpuszczać. Jest to jednak produkt dla osób o wysokiej tolerancji.
Zwalniamy na chwilę tempo, bo pora na łamigłówkę w postaci strasznie śmiesznego rebusa.
Odpowiedzi jak zwykle prosimy zostawiać w komentarzach.
Pogromcy duchów próbowali uratować świat przed strasznymi zjawami i chwała im za to, ale nawet pogromca ducha potrzebuje chwili przerwy, żeby... no właśnie, może rebus podpowie.
Kto nigdy nie przesadził z T H C, niech pierwszy rzuci topem.
Im mniejsze doświadczenie i większa wrażliwość na T H C, tym wyższe prawdopodobieństwo wystąpienia dyskomfortu.
Na szczęście każdy problem ma rozwiązanie.
Przykre doświadczenia z ziołem również.
Co zrobić, kiedy złapiesz bad tripa? Po pierwsze, uspokój się. Fizycznie nic ci się nie dzieje, to twój mózg próbuje sobie poradzić z sygnałami o za dużej ilości anandamidu z powodu przypływu T H C. Po drugie, oddychaj głęboko i powoli. Zjedz coś pożywnego, żeby spowolnić metabolizm T H C, rozgryź ziarenko pieprzu dla uwolnienia uspokajających terpenów, ewentualnie prześpij to albo pogadaj ze znajomym, który cię uspokoi. Powinno przejść w ciągu kilkunastu minut do godziny.
Choć Stany Zjednoczone kojarzą się ludziom z konopnym Eldorado, to parafrazując klasyka, na amerykańskich rejonach nie jest kolorowo.
Co prawda coraz więcej stanów legalizuje konopie indyjskie, ale na poziomie federalnym są one nadal ściśle kontrolowaną substancją.
Oto jak przedstawia się prawo konopne w Stanach w bibułce.
Czy marihuana jest legalna w U S A? To zależy. Na poziomie federalnym zioło jest nadal nielegalne i znajduje się na liście substancji kontrolowanych w tej samej kategorii co heroina. Do tej pory w osiemnastu stanach zalegalizowano marihuanę na użytek rekreacyjny. Z kolei trzydzieści osiem stanów ma program medycznej marihuany. Nawet siedemdziesiąt procent Amerykanów popiera federalną legalizację.
Podobno ze strachu można umrzeć.
A jak jest z przepaleniem?
Jak się okazuje, osiągnięcie śmiertelnej dawki marihuany może być trudniejsze niż zdobycie K dwa w samych majtkach.
A teraz kilka słów o tym, jak to wygląda.
Czy da się umrzeć od marihuany? Odpowiedź jest prosta. Nie da się. Kanabinoidy nie zaburzają pracy obszarów pnia mózgu odpowiedzialnych za funkcje oddechowe. Żeby śmiertelnie przedawkować marihuanę, trzeba spalić czterdzieści tysięcy razy więcej niż wynosi dawka potrzebna do odurzenia się w ciągu godziny. A i tak prędzej zgon nastąpiłby przez zaczadzenie.
Istnieją trzy główne typy ekstraktów konopnych: pełne spektrum, szerokie spektrum oraz izolaty.
W pełnym spektrum mamy kompletny przekrój kanabinoidów i terpenów.
W szerokim spektrum mamy prawie to samo, tylko że odciąga się z takich ekstraktów T H C.
A czym wyróżnia się izolat i czy mocniej w przypadku zioła też znaczy lepiej? Zapraszamy na materiał.
Izolat to inaczej pojedynczy kanabinoid w bardzo skoncentrowanej formie. Stężenie substancji aktywnej wynosi zazwyczaj około dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Pomimo swojej mocy, izolaty są pozbawione synergii, która występuje, gdy spożywamy je z innymi kanabinoidami i terpenami. Łatwo też o wystąpienie nieprzyjemnych skutków ubocznych, zwłaszcza w przypadku izolatów T H C.
Najnowsze badania wskazują, że marihuana niekoniecznie przyspiesza rozwój schizofrenii.
Pacjenci korzystają z zioła w tak zwanej fazie zwiastującej chorobę do łagodzenia swoich objawów, tuż przed uzyskaniem diagnozy na schizofrenię, co stwarza pozorną korelację.
Jeszcze wiele jest w tym temacie do odkrycia, za to my wiemy, jaka jest geneza tego powiązania.
A jest naprawdę upiorna.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku młody mieszkaniec Florydy Victor Licata poćwiartował siekierą całą swoją rodzinę w wyniku ataku psychozy spowodowanego schizofrenią. W prasie napisano, że Licata był uzależniony od marihuany i leczył się psychiatrycznie. Problem w tym, że ani w policyjnej kartotece, ani w historii leczenia Licaty nie było ani jednej wzmianki o marihuanie. Całą prawdę o konopiach i schizofrenii przeczytacie Państwo na w w w kropka stonerchef kropka p l.
Kiedyś twierdzono, że gdyby sam Frankenstein stanąłby w oko w oko z marihuaną, to padłby trupem ze strachu.
Te słowa nie są w żadnym wypadku naszą fantazją.
Wręcz przeciwnie, pochodzą od czołowych polityków i lekarzy, którzy brali udział w reformie prawa konopnego w U S A, a później w skali globalnej.
A jak jeszcze straszono marihuaną?
Te obrazy mówią więcej niż tysiąc słów.
Sałata szatana, azyl dla szaleńców i pozbawiacz moralności. Tak w latach trzydziestych dwudziestego wieku straszono konopiami indyjskimi w prasie i w filmach. Palacze mieli zamieniać się w bezmózgie zombie, kobiety oddawać się erotycznym uciechom z mniejszościami rasowymi w rytm jazzu, a w wyjątkowo przykrych przypadkach zioło miało zmieniać ludzi w nietoperze. Tak zeznawał przed kongresem doktor James Munch, ówczesny ekspert rządowy do spraw marihuany, i to pod przysięgą. No to ciekawe, ile musiał Jara człowiek, który został Batmanem.
A na koniec zostawiliśmy sobie prawdziwą dynię na torcie.
Jeśli przygotowują Państwo tort z wkładką na Halloween, to pamiętajcie o zachowaniu umiaru, aby ten dodatkowy kawałek nie wszedł w Państwa jak przepisy podatkowe w polskich przedsiębiorców.
Nie zawsze można idealnie wymierzyć dawkę T H C w jedzeniu. Pamiętajmy o tym w Halloween, żeby było śmiesznie, a nie strasznie, jak przy ogłaszaniu Nowego Ładu.
Na dzisiaj to już wszystko. Strasznie nam miło, że spędzili Państwo z nami ten halloweenowy wieczór.
A my zapraszamy na kolejne, tym razem już regularne wydanie Top Tygodnika w przyszłym tygodniu.
Dziękujemy.